I to wszystko, z czym ja, z czym 5000 polskich prokuratorów musi się mierzyć na co dzień, w swojej codziennej pracy, to z tym samym będzie mierzył się prokurator Konrad Kroon. I on ma takie same wyzwania jak każdy inny polski prokurator. Wiedziałem, że ja nie mogę pisać żadnej bujdy. A to jest trudno zapisać 2000 stron ciekawymi historiami, cały czas trzymać czytelnika w niepewności co do tego, co się stanie i nie robić tego, co wszyscy. Nie pisać cały czas o seryjnych mordercach. A ja sobie założyłem, że no nie będę pisał o tych morderstwach, bo one się nie zdarzają w mojej pracy.
Witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Dzięki współpracy z wydawnictwem Znak mam dzisiaj przyjemność spotkać się z Cyrylem Sone, żeby porozmawiać o jego najnowszej powieści Nigdy już nie uciekniesz, czyli trzecim tomie cyklu z Konradem Kronem. Powieści, mam wrażenie, o bezsilności. Tak ja ją przynajmniej czytam, czyli bezsilności rozumianej tak naprawdę na bardzo wiele sposobów, dlatego że to jest bezsilność oczywiście ofiar wobec oprawców, to oczywiste. To jest też bezsilność wobec pewnych układów lokalnych, ale to jest też bezsilność, mam wrażenie, wobec litery prawa, dlatego że w 2010 roku, czyli 10 lat przed główną akcją twojej powieści, twój bohater, Konrad Kroon, otrzymuje prośbę od przyjaciela, żeby wyciągnął jego córkę Judytę z pewnych układów noszących znamiona, no, sekty powiedzmy. Problem w tym, że dziewczyna jest pełnoletnia i przebywa w tym towarzystwie z własnej woli. Konrad właściwie jest bezsilny, znaczy nie jest w stanie zbyt wiele zrobić, prawo mu na to nie pozwala. To są pomysł na taką fabułę, w której właśnie wydarzenia z przeszłości w jakimś sensie oczywiście korespondują z wydarzeniami ze współczesności, a w tle właśnie jest krzywda kobiet, są na przykład, jest przemoc wobec kobiet.
Wiesz co, ja jestem po pierwsze prokuratorem i to już od 9 lat, a po drugie pochodzę z Wybrzeża. I nie wiem, co jest takiego w tym miejscu, że raz na jakiś czas dochodzi tam do popełnienia takiej zbrodni, że włosy stają na głowie dęba. Dzieją się różne dziwne rzeczy, których nie sposób wytłumaczyć, zagadkowe. Ja na kanwie takich historii, które zdarzyły się w rzeczywistym życiu, postanowiłem stworzyć własną opowieść, oczywiście fikcyjną, ale oddającą jakoś całą tę atmosferę tych układów, tego trudnego, gęstego, ciężkiego powietrza, które tam wisi. Akcja moich pierwszych powieści, Krzycz jeśli żyjesz i świat ci nie wybaczy, toczy się współcześnie. Są to dość fascynujące historie, które po kolei historie z punktu widzenia kryminalnego, które musi rozwiązywać prokurator Konrad Kroon. Ale w realnym życiu, w pracy śledczej nie jest tak, że jeśli mamy jakąś ciekawą sprawę, jeżeli ona nam się przytrafi, że będziemy mieć ją co miesiąc, co 2 miesiące, co pół roku. Takie rzeczy dzieją się w serialach kryminalnych, w niektórych powieściach, ale nigdy w realnym życiu. I pomyślałem sobie, że dając taki dystans czasowy tych kilkunastu lat, Stwarzam Kronowi szansę, żeby raz jeszcze poprowadził ciekawą sprawę, a jednocześnie nie doprowadzam do stworzenia sytuacji niemożliwej, to jest miasta, Trójmiasta, Gdańska, w którym non-stop dochodzi do jakichś morderstw, porwań, bo przecież tak nie jest.
Właśnie wspomniałeś o Gdańsku, o Trójmieście. To jest główne miejsce akcji twoich powieści. Załóżmy, że jesteśmy w parku Steffensa. Niedaleko jest willa Steffensa, czy dom Steffensa. Miejsce chyba fikcyjne, natomiast to jest miejsce, które...
Park Steffensa istnieje naprawdę, natomiast willę Steffensa wymyśliłem.
Park naprawdę.
Chociaż mogłaby istnieć, bo skoro istniał Steffens, założyciel parku, to mógł mieć tam też gdzieś i swój dom.
Tak. Dokładnie tak. No ten dom to jest dość specyficzne miejsce, bo to jest klub dla starszych mężczyzn bogatych, do którego sprowadzane są, zapraszane są młode kobiety, tak zwane modelki. To wszystko dzieje się jeszcze w granicach prawa. Natomiast gdzieś tam w którymś momencie te granice prawa zostają w twojej powieści przekroczone.
Mamy dom Steffensa, który działa na marginesie prawa i w którym dzieją się różne rzeczy niekoniecznie dobre, też dla tych kobiet, bo sam dom Steffensa ma związek z zaginięciami młodych dziewczyn, do których dochodzi na wybrzeżu. Ale okazuje się, że ten margines obyczajności, margines tego, co dozwolone, posiada jeszcze swoją ciemną krawędź. I to właśnie tam musi zajrzeć nasz główny bohater Konrad Kroon.
Twój główny bohater, prokurator, podobnie jak ty. I to jest coś, co wyróżnia, jedna z wielu rzeczy, które wyróżniają twoje kryminały na tle innych kryminałów, dlatego że prokurator nie jest bohaterem oczywistym. Najczęściej w kryminałach mamy oczywiście policjantów lub detektywów. Skąd taki wybór? Postanowiłeś sobie, okej, stworzę bohatera prokuratora, bo wiem, jak ta robota wygląda, krótko mówiąc, no ale może też pomyślałeś o tym, kurczę, ale właściwie takiego bohatera po prostu nie ma.
Dlaczego piszę o prokuratorze? Prokurator to jest w ogóle taki zawód, o którym nikt w Polsce nie ma bladego pojęcia, bo to jest około 5000 urzędników i właściwie tylko ta grupa 5000 osób ma pojęcie, czym my się zajmujemy na co dzień. Nie wiedzą tego ani ludzie, ani politycy, ani myślę, że też do pewnego stopnia adwokaci, może sędziowie trochę. Ale najlepiej o pracy prokuratora może wypowiedzieć się właśnie prokurator, a tego jeszcze nie było. I no, kontynuując tę myśl, że najłatwiej pisze się o rzeczach, które się zna i na których człowiek się zna, chciałem jakoś oddać te 9 lat doświadczeń swoich.
Ale to też daje ci taką, na przykład w tej książce daje ci taką możliwość bardzo fabularną, fajnego rozegrania dialogu, bo twój bohater przesłuchuje jednego z podejrzanych, żąda od niego podania nazwiska kogoś jeszcze związanego ze sprawą i ten przesłuchiwany mówi, ale on z psami nie rozmawia. <laughs> A twój bohater mówi, ale ja nie jestem psem, jestem prorokiem.
Prokuratorzy są częścią firmy, bo my też mamy swoją grypserę, taką może nierównie wyszukaną jak więzienna, ale mówimy o swoim miejscu pracy firma. Enigmatyczny zwrot, można posłużyć się nim w miejscu publicznym i nikt nie wie, że jesteśmy przedstawicielami tego zawodu. Wielokrotnie miałem do czynienia z takimi sytuacjami, że kiedy gdzieś komuś przedstawiałem się na imprezie i rozmowa była taka przyjazna, przyjazna, widziałem uśmiechy na twarzach, powiedziałem: cześć, jestem Cyryl, jestem prokuratorem. I gwałtownie ta mimika mojego rozmówcy się zmieniała. On jakoś sprawdzał swoje ubieranie, zastanawiał się, czy za dużo mi nie powiedział do tego momentu, a później pada zawsze sakramentalne pytanie: naprawdę jesteś prokuratorem, a widziałeś kiedyś trupa? <laughs> Widziałem trupa i wiele innych rzeczy, które dla zwykłego człowieka mogą wydawać się niezwykłe, a dla mnie są po prostu codziennością. I to jest to, co postanowiłem zrobić całym cyklem powieściowym o prokuratorze Konradzie Kronie. Zabrać czytelnika na backstage swojej pracy, za kulisy, tam gdzie nikt normalnie nie ma dostępu.
O tym trupie wspomniałeś. Piszesz kryminały, w których ten trup, to zabójstwo nie jest na pierwszym planie. Znaczy, jeśli w ogóle się pojawia.
Jeśli w ogóle się pojawia.
No tutaj trochę tych zabójstw mamy, ale tak naprawdę to nie jest książka o wychodząca, której punktem wyjścia jest zabójstwo. To punktem wyjścia jest właśnie krzywda, jest właśnie przemoc, która oczywiście, i ty pokazujesz tę przemoc i jej skutki dla jednostek, ale też pewnie trochę społeczne skutki przemocy. Przemocy właśnie między innymi tej niekontrolowanej do końca. Dlaczego tak?
<laughs> Powody tego mamy dwa. Po pierwsze, to co najbardziej interesuje mnie i w literaturze, i w prawdziwym życiu, czyli ludzkie biografie. Ja uwielbiam obserwować ludzi, podsłuchiwać ich w dobrym tego słowa znaczeniu. Kiedy jadę tramwajem, lubię przysłuchiwać się temu, jak konstruują zdania, o czym rozmawiają, jakie mają problemy, bo mnie bardzo ciekawi drugi człowiek. Literatura jest jakimś takim sposobem kulturalnego, w miarę grzecznego zerknięcia w duszę innych ludzi. Więc od strony takiej związanej ze światem sztuki to była moja główna motywacja. Natomiast jeśli chodzi o ten świat pracy śledczej, świat prokuratorski, to wytłumaczenie jest o wiele prostsze, bo wbrew temu, czym bombarduje nas nieustannie popkultura, zabójstwa stanowią naprawdę niewielki promil naszej pracy. To jest może 1% spraw, myślę, że nawet mniej niż 1% spraw prowadzonych w prokuraturach. A jeśli już pojawia się takie zabójstwo, to choć oczywiście jest ono tragiczne i zawsze stanowi pewne załamanie się dotychczasowego życia dla uczestników tego zdarzenia, to nie są to tak filmowe zabójstwa, o jakich chcielibyśmy czytać, jakie chcielibyśmy oglądać w ramach naszego Schadenfreude. Gdyż najczęściej są to zabójstwa popełnione w gronie osób, które się znają, pod wpływem alkoholu, w środowiskach raczej nieciekawych. Przyznam ci się szczerze, że ja cholernie bałem się reakcji mojego środowiska.
Bo prokuratorzy, co leży oczywiście w ich naturze i tacy być powinni, są osobami nieco czepliwymi. Oni potrafią dostrzec każdy szczegół, który nie zgadza się gdzieś w większym obrazku. Czekałem tylko, kiedy zaczną spływać do mnie jakieś wiadomości z wyrzutami. Słuchaj, tu się pomyliłeś, tu się pomyliłeś, to tak nie wygląda. Ale zdałem ich test, bo zamiast takich wiadomości otrzymałem mocne słowa wsparcia. Kurczę, no w końcu ktoś opisał naszą pracę, zajrzał od środka, a przy okazji stworzył opowieść, która trzyma w napięciu.
Trzeci tom z Konradem Kroonem już gotowy, ukazuje się właśnie, już możemy go znaleźć na półkach księgarni. Kończysz ten tom rodzajem zajawki czwartego tomu, dobrze rozumiem ten ostatni rozdział, epilog?
Moja redaktorka to samo mi powiedziała. Kurczę, czy musisz tam wstawiać trzy kropki, ale ponieważ no musiałem to zrobić, bo każda z tych historii stanowi oddzielną opowieść, ale jednak ponieważ zdecydowałem się na zamknięty cykl i wiedziałem, że po części czwartej nie nastąpi już żaden ciąg dalszy, że nie będę już wkraczał do tej rzeki z napisem Konrad, Kroon, Julia i Młodzi Zbuntowani, to chciałem, żeby też część pierwsza i czwarta stanowiły taką mocną klamrę. I część czwarta to są absolutne fajerwerki. Tam zamykam wszystkie wątki, które gdzieś napocząłem w poprzednich częściach i tak jak słusznie zauważyłeś, ostatnie zdania nigdy już nie uciekniesz, płynnie wprowadzają nas we wszystko, co widziałeś.